W pierwszym roku trwania projektu Port Lotniczy w Katowicach, rozbudowa i modernizacja infrastruktury lotniskowej i portowej rozpoczęto realizację pierwszego zadania, czyli budowę płaszczyzny postoju samolotów oraz modernizację dróg kołowania. W trakcie 12 miesięcy na lotnisku w Pyrzowicach wykonano prawie 1/3 prac budowlanych. W rezultacie powstało około 32 tysięcy metrów kwadratowych nowych nawierzchni lotniskowych. Zanim przystąpiono do układania górnych warstw nowych nawierzchni, wyburzono starą, powojskową płytę postojową numer 2. Wykonano również liczne prace ziemne związane z przygotowaniem powierzchni gruntu do dalszych robót, począwszy od odhumusowania poprzez korytowanie, aż po wyprofilowanie i wzmocnienie podłoża. Przeprowadzono też szereg prac, które zapewnią właściwe funkcjonowanie rozbudowywanej infrastruktury. Prace te związane były m.in. z budową systemu odwadniającego, kanalizacji teletechnicznej i energetycznej, która na przykład umożliwi nawigację na nowej płycie postojowej i drogach kołowania, nawet w warunkach przy widzialności nie mniejszej niż 350 metrów. Znaczącym zadaniem była budowa 2,5-kilometrowej kanalizacji deszczowej, której koszt stanowi około 30% wartości całego kontraktu na roboty budowlane. Specjalistyczna infrastruktura kanalizacyjna, wyposażona m.in. w urządzenia służące do wychwytywania ewentualnego wycieku paliwa lotniczego, spełni najbardziej rygorystyczne standardy ochrony środowiska. W celu zapewnienia najwyższej jakości wbudowywanych materiałów konstrukcyjnych oraz usprawnienia prac przy układaniu nawierzchni płyty postojowej oraz dróg kołowania, na terenie lotniska uruchomiono węzeł betoniarski o wydajności powyżej 250 m3 na godzinę. W węźle wytwarzana jest mieszanka betonowa przeznaczona do budowy nowych nawierzchni lotniskowych. W pierwszej kolejności przystąpiono do układania nawierzchni wschodniej części płyty postojowej zlokalizowanej przed nowym hangarem. Nawierzchnia nowej płaszczyzny postoju samolotów składa się z czterech warstw konstrukcyjnych. Z warstwy stabilizacji podłoża, warstwy odsączającej i mrozoochronnej oraz dwóch warstw z betonu cementowego.
Prace przy rozbudowie płyty postojowej oraz modernizacji dróg kołowania trwają bardzo dynamicznie. Obecnie oddaliśmy drugi etap płyty postojowej. Są to trzy stanowiska postojowe przed nowym hangarem oraz droga kołowania Delta na skrzyżowaniu z drogą kołowania Eko. Praktycznie rok po rozpoczęciu budowy pierwsze samoloty kołowały już tą drogą.
W pierwszym roku trwania inwestycji rozpoczęto również przygotowania do realizacji drugiego zadania – budowy nowej drogi startowej. Opracowano dokumentację projektową nowego pasa startowego, a z początkiem 2012 roku rozpoczęła się procedura przetargowa mająca wyłonić wykonawcę robót. Rozpoczęcie prac budowlanych zaplanowano na czwarty kwartał 2012 roku.
Szanowni Państwo, obecnie realizujemy największy program inwestycyjny w historii naszego portu. W ramach tego programu powstanie nowa droga startowa, powstaną nowe płaszczyzny postojowe dla samolotów, rozbudujemy drogi kołowania. Gro tych inwestycji finansowanych jest z wielu źródeł. Jednym z tych źródeł to środki unijne. 2 miesiące temu podpisaliśmy umowę na kwotę 157 milionów złotych na dofinansowanie tego projektu. Po rozbudowie portu port będzie miał przepustowość około 5-6 milionów pasażerów, a przede wszystkim będzie posiadał infrastrukturę, która w sposób efektywny i w sposób bezpieczny będzie pozwalała na obsługę dużej ilości operacji, zwiększy się tym samym komfort obsługi pasażerów.
Inwestycja, za wyjątkiem zadania dotyczącego przekształcenia istniejącej drogi startowej w drogę kołowania, realizowana jest przy wsparciu środków Funduszu Spójności w ramach Programu Operacyjnego Infrastruktura i Środowisko. Program ten obejmuje znaczące inwestycje realizowane w najważniejszych sektorach gospodarki, które mają kluczowe znaczenie dla rozwoju Polski.